A witam w kolejnym odcinku. Także dzisiaj sobie przetestujemy airtesta na tej małej snajperce. Zobaczymy, jakie uzyskamy wyniki. Także odpalamy sprzęt. A, no dobra, chwilkę, bo muszę <laughs> baterię włożyć. Dobra, także odpalamy sprzęta. Stawię tak, żeby było słychać. Zaraz zobaczymy. Tak, powinno być słychać. No, przeprowadzimy sobie ogólny test na dwóch tonach, czyli tak, żeby się nie wzbudzało między, między miejmy nadzieję. I D filter dziesięć, tak zostawiamy. Frekwencja, to odstrajanie zostawimy na zero przecinek jeden. Modulacja audio pięć. I jeszcze gaina sobie ustawimy tyle, ile się da, jeśli nie będzie zakłóceń. No, także muszę przeciścić u siebie te guziki w tym egzemplarzu, bo gorzej chodzą. Jak się nie będzie wzbudzać, to, to zostawimy. No dobra, może najpierw gaina sobie ustawimy na osiemdziesiąt pięć, dajmy na to. Tak, żeby się za bardzo nie odzywał. No i standardowy taki i układ monetek. Trzy polskie, trzy feningi i trzy aluminiowe monety. Także jeden grosz, a dwadzieścia jeden. Także dwugroszówka. dwadzieścia dwa, pięć groszy współczesne. A też podobnie około dwudziestu dwóch. Jeden fening, czyli jedziemy teraz z cynkiem. Tamte monety to są jakaś domieszka miedzi, brązu, coś takiego. dwadzieścia pięć feningów. dwadzieścia jeden. Standardowa dycha, także popularny fenol cynkowy.
dwadzieścia dwa. Teraz aluminium. Także dziesięć groszy. No, około dwudziestu. pięćdziesiąt feningów. dwadzieścia cztery i dwa złote z jagodami, czyli największe. No, około dwudziestu sześciu, także tak wychodzi air test dla tej małej snajperki, także zasięgi są dosyć przyzwoite. Także nie ma co, jeśli chodzi o porównanie jakichś tam Garrettów czy jakichś tam innych wynalazków tych chińskich, także ta cewka mała zjada, także bez dwóch zdań, nawet nie ma co, jeśli chodzi o kulturę pracy, czy parametry, czy zasięg na takim małym. No, jest mała cewka, już nie pamiętam ile, no ile ma, ona ma, no chyba sześć na, na pięć i pół cala, coś takiego, także mała. I także o chwilę jeszcze mówię zaraz ten sprzęt, no jeszcze sobie spróbujemy gaina teraz ustawić dziesięć więcej, jeśli się da. No, ale ogólnie się nie chodzi na takim gainie, jeśli jest za dużo zakłóceń. Także weźmiemy jednego grosza na dwadzieścia jeden, no, około dwudziestu dwóch i weźmiemy sobie dwa złote na dwadzieścia sześć, także zobaczymy. Nie no, nie ma zbyt, nie ma zbyt dużych różnic. Poza tym, że jest więcej zakłóceń. Także przy osiemdziesięciu pięciu dosyć dobrze to działa. Yy, ogólnie sprzęt jest dobry, dosyć stabilny. Także polecam, jeśli można gdzieś jeszcze kupić używanego, bo już nowych to nie wiem, czy produkują. Ale produkują jeszcze Racery dwójki. Z tego co się orientuję. No dobra, także tyle z testu. No i uciekam.